Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Opuszczonej Ikei. Dzisiaj postaramy się zbudować trochę lepszą bazę, nawet wiem już gdzie. Konkretnie tutaj są magazyny, które osobiście bardzo doceniam i lubię, jakby to powiedzieć. Dlatego też zagramy sobie właśnie na nich. Przestawię sobie tu drabinę. Przydałoby się zebrać trochę jakby... Wydaje mi się, że pierwszą noc przeżyjemy jakby bezpośrednio nawet bez jedzenia. Czy ja widziałem tutaj... A, bo właśnie, bo przypomniało mi się, że ja muszę tutaj zespawnować sobie iluś tam pracowników. Spawn amount sto. Pełną stówę będzie. No sto. dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra. <laughs> Niech będzie. Spawn sto. I teoretycznie gdzieś powinienem widzieć przynajmniej jednego. Możemy zespawnować kolejnych stu w sumie, jak tak myślę. I chyba właśnie za chwilę to zrobimy. Zobaczymy, jak wyjdzie to. Zobaczymy, czy kogoś spotkamy. Jak nikogo nie spotkamy, no to wiadomo, że, że zespawnujemy sobie kolejnych. Tak nie mogę tam wejść. Ty, faktycznie chodzą. Tu jest jeden, tam jest drugi. Przyda nam się jakieś oświetlenie. Ale to zaraz, albo teraz nawet, bo to nie ma czasu. Czekajcie, jak to wygląda? Gdzie ja jestem? Tu mam moją drabinkę i chyba chciałbym ją wziąć, tak przenieść leciutko. Aj, muszę to zrestartować, zanim się noc zrobi. Jak będzie noc, no to mam przerąbany w skrócie. Pójdę sobie wziąć światełko. Przynajmniej jedno, bo tutaj się roi od tych pracowników. Ja nie chcę z nimi zostać tutaj na noc, na dole. Prawda jest taka, że na górze jest zawsze najbezpieczniej. Dlatego tu mam lampkę. Będę już widział jakby, albo nie, tu sobie ją postawić, żeby na pewno widzieć, że świeci się na górze. Zrobimy sobie waypointa tutaj, tylko jak? Waypoints. To gdzieś tu. Waypoints. Baza. Jakiego koloru może być baza? Czerwony. Albo nie. I domek. Create waypoint. Jest baza. Pytanie, czy by mi się jeszcze tutaj coś przydało? Przydałoby mi się jedzenie zlokalizować jakieś. Tam mamy energetyki. Jezu, jaki on jest wielki. To już na kolejny dzień sobie checkpointy postawię. Bo teraz wiem, że to się dobrze nie skończy. Pod C mamy ślizg, tak w ogóle jakbym chciał sobie skorzystać.
Będziemy musieli przeżyć tą noc, bo dni, które tutaj trwają, trwają zazwyczaj chwilę. Postarajmy się tutaj jakby wznowić, jakby zlokalizować bynajmniej. To są takie rzeczy. Przyda się. Tylko weź tu znajdź jakąś przydatną rzecz, jak tu same pudła są. No wydaje mi się, że będziemy musieli zejść na dół. Trochę na dół. Nie w pełni. Ale tak leciutko. Tam widzę, że jest paleta. Gdzie tu są te palety z puste? O, tu jest paleta. Przyda się. Pod tym względem się wszystko przyda. Mhm. Okej. Teraz siódem, czwórka. Ja, ja stoję już na tych kucakach? Dobra, powiedzmy, że tak jest. Okej. I teraz coś takiego. Doskoczę. Dobra, doskoczyłem. Właśnie tak miałem nadzieję. Yy, ojoj. Tutaj to nie wiem, jak to obrócić z powrotem. Jest dobrze teraz chyba. Piątka, dwójka. Okej. I w ten sposób będziemy bud- budować naszą bazę. Ilu ich tu jest? No, trochę. Idę do światła, bo czuję się bezpieczniej przy świetle. Nie powinni się tu dostać, tak szczerze. Przynajmniej tak mi się wydaje. I będę się tego trzymał, że mi się tak wydaje, tak szczerze, bo nie mam zamiaru ryzykować, że jednak się tu za chwilę dostaną. Mam energetyki, mam kole, także no niewiele mi tu zostaje jak na razie. Mogę co najwyżej popatrzeć i ewentualnie spróbować przynieść światło jakich tutaj. Ale tu stoi jeden. Tam gdzieś był jeszcze jeden. Osobiście uważam, że magazyn to jest najlepsze miejsce na świecie. To jest tak perfekcyjna rzecz. Tutaj się oni nie mogą dostać po pierwsze. Po drugie, mamy tu masę przedmiotów przydatnych do budowania. Jak ja to stawiam? Aha, i znowu jest to niemożliwe do obrócenia. Restart. Gdzieś myślę, że tu sobie postawię takie pierwsze fundamenty. Yy, drabiny tam są. Ok. No i tu będzie stał nasz piękny domek. Jak tylko uda mi się zebrać odpowiednią ilość palet, to go tu postawię. Czy tutaj na górze coś jest może? W sensie przydałoby nam się jakieś światła. Tam są światła fajne. Tu mamy punkt kontrolny, to jak będę chciał sobie... A mam jakiś punkt informacyjny w tym do ustawienia na hideoutie? Among Usa mogę sobie ustawić co najwyżej.
Chyba się ktoś na nas właśnie stentygował, bo widziałem, jak tu biegł jakiś employed. Employed. Employer chyba się mówi konkretniej. Problem w poprzednim odcinku był taki, że ja nie robiłem sobie tych znaczników w ogóle i potem się gubiłem. Obróciłem się o jedną alejkę za szybko. No i sobie poszedłem w złą stronę po prostu. Taka była historia tego momentu, gdzie się zgubiłem. Ice cream, tu są ice creamy, a nie pasta do butów. Dobra. To pewnie, że sobie zjem. Jakoś tak dziwnie mi kamera tu podskakuje, widzicie to? Tak jakoś jakbym przyspieszał i zwalniał. Teraz biegnę. Dobra, chyba się napra-, nie, nie naprawiło się, nie wiem. Może to jak patrzę konkretnie w jakąś stronę, nie wiem, o co chodzi, ale ze względu, że mamy tutaj światło włączone, to mogę sobie chyba pobiec, porobić wszystkie znaczniki potrzebne. Siema, co tam? No nie uzupełnili mi tych lodów, czemu? Dobra, tak czy inaczej sobie postawię tutaj pod T mamy znacznik, waypoint na jedzenie. Tu powinny być gdzieś ukryte jakieś kawałki pizzy. O, idzie employed. Employer. To będę się po prostu rozglądał i zobaczymy. Może uda się nam coś jeszcze znaleźć dzisiaj, może przeżyjemy kolejną noc, może coś się stanie. O Jezu, jak mnie wystraszył. O, ale ma nawet na ramieniu napis IKEA. Ty, lampy fajne tutaj są takie. Ty, tu są kulki bilardowe na ścianie, fajne bardzo. O, kolejna energia. To sobie od razu waypointa zrobię tutaj. Create waypoint. Pick up, pick up. Szybko, bo się spieszę. Nie wiem, ile mi czasu zostało jeszcze, a nie chcę tutaj się... Bo chyba będę już nawet uciekał, bo to już jest chyba ten moment, w którym się za chwilę ciemno robi. Biegam tu już chyba, nie wiem, z dobre pół minuty, dwie. Interact. Wezmę sobie jeszcze lampę na przypadek. Jakbym sobie tutaj to wbił, jako że wiecie, że jest tutaj wejście, chyba to będzie dobry pomysł. O! I super. I mamy teraz takie fajne stacje, można by powiedzieć, że mamy tutaj stację czegoś tam. Ej, na drugiej półce ile my mamy? Dobra, robię sobie teraz przejście do drugiej półki. A to jest pierwsza półka, a nie druga. No dobra. To nie będzie bezpieczne taka bezpośrednie przejście. To ja się pytam, co tam się dzieje w tamtym miejscu.
Ich, ale chyba nie chcę wiedzieć. W sensie, nie mówcie mi. Ja, ja sobie dobrze żyję bez tej informacji, tak szczerze. Nie mam pojęcia, co to jest za materiał, ale kojarzy mi się, że wiśnia miała taki kolor w Minecrafcie. A może właśnie bym sobie tu ustawił taki jakby, wiecie, baza, baza typu... Nie no, w ten sposób takie, co będzie tak mnie po oczach nawalać, to ja nie chcę, ale zależy mi na tym, żeby to było na-, naprawdę takie bardzo przejrzyste. Mhm. Tu będzie dobrze też, jakbym postawił taką płytę, myślę, ale chyba nie postawię, bo się nie opłaca. Szkoda niestety, że to się nie zapisuje tutaj, aby się przydało. Dużo czasu mamy stosunkowo. To, to się powiedziałem, dużo czasu mamy stosunkowo i się światło wyłączyło. Dobrze, że nie zbiegłem na dół, bo to by było naprawdę średnia sytuacja. Zjem sobie coś tutaj, bo tu trzeba konsumować dużo, energia się przyda na fulla. Niewiele mogę tutaj robić w tym czasie, mogę teoretycznie zbierać te pudła i tu przynosić, ale czy mi się chce, czy one mi się do czegokolwiek przydadzą, tak szczerze? Bardziej by mi zależało chyba na tych drabinkach. No, drabiny by się bardziej przydały niż pudła. Na przykład po-, drabiny będą potrzebne do znoszenia pudeł. Między innymi. Tu jak to postawię, będzie dobrze? Będzie dobrze, ale muszę to le-, tego ladera przestawić z kolei. A jakbym go tak ustawił bardziej w ten, bardziej takiego wysuniętego, to wystarczy mi jeden leder i to ja jestem po prostu ten, źle zorganizowany, jak ja dwa ledery postawiłem tak, że mo-, a mogłem jednego. Wydaje mi się, że mógłbym sobie zorganizować tutaj gdzieś płotek taki, malutki, z tych drabinek i będę tutaj skła-, składzik miał. Ty biegnie. No nieźle. I co tam zaplanujesz sobie, człowieku? Jak ty w sumie nie myślisz za dużo? I pewnie teraz wyskoczy mi na plecy zaraz. Mam idea chyba. I have small idea. Konkretniej, po pierwsze, nie chcę mi się już trochę mówić, zmęczony jestem, bo już jest to moja czwarta próba nagrania filmu, bo nie mogłem znaleźć żadnej gry fajnej, a mój poprzedni film, jakby materiał, okazuje się, że trwają prace techniczne nad grą i nie mogę tego nagrać. Niestety. Mi się to nie podoba w ogóle, ale no niestety. Nic nie poradzę w tym temacie. Tak jakoś w ten sposób. Jedną by się przydało odstawić gdzieś na bok i rozsunąć po prostu te dwa. A to z-, co z tym? Co z tym? To jest dobre pytanie. Nie wiem, postawię sobie to bokiem może gdzieś w ten sposób. Ta, tu będzie dobrze. Taki. Przecież ja...
Przecież ja mogę wszystko tak postawić, no i to jest świetny plan. Czemu ja dopiero jak coś zrobię, skończę już, to dopiero wtedy wymyślam nowy plan? Yy, bardziej by mi się przydało to obrócić niż... I ustawię sobie to tutaj. To ustawię sobie w tym miejscu. Miejsce gdzieś. O! No i no pięknie jest, no przecież to jest dzieło sztuki. Ok, jest pięknie. No może nie do końca, bo jest trochę nierówno. W sensie no też nie chodzi o to, żeby to było bardzo równo, to nie jest nam potrzebne jakby do szczęścia, ale i tak nie mam co robić. O, światło się włączyło. Dziękuję, już mam co robić. To biegnę po zapasy. Uzupełniliście to, czy w ogóle macie to gdzieś? Chyba za blisko jestem, żeby to uzupełniali. O, Medzone. Ile ja mam tych waypointów? Jeszcze z sześć? trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć postawiłem. Czyli, że już najlepiej by było znaleźć teraz restaurację. W ogóle na co mi ten Medzone? Już to jest tak daleko, to sobie po prostu pójdę gdzieś indziej. Już mi nie zależy tak mocno na tym. O! O! Dokładnie o tym mówię. Przyda się bardzo. I tu będzie kolejny food zone. Czekaj, nie food zone, tylko restauracja, co ja gadam. O! Świetnie. I teraz mamy tutaj kulki, burger, burger. A, bo ja mam full inventory, to muszę coś wywalić, nie potrzebuję wszystkiego. Consume. Nie ma co wywalać tego w sumie. Ja sobie to zjem po prostu. sześć energia to siedemnaście. O kurde, jaki hunger. Yy, kulki niech będą. I wezmę sobie do tego o cola, bo cola jest bardzo dobra. Mm. Trochę życia zabiera, co prawda. Ale mi na tym nie zależy. Tam są chyba butelki z wodą, nie jestem pewien. Ale tutaj ta cola będzie bardzo dobrym planem. O. Jak to nie mam miejsca? A co ja tu mam? Mam kolę, która przywraca bardzo dużo i jednocześnie zabiera trochę życia. Przyda się jeszcze hamburgerów kilka, myślę, że tak no. Tą kolę sobie wezmę i te lody sobie zjem za te dwa hamburgery i wracam do domu, bo już jestem kawał drogi stąd, a się przyda jakby wrócić jeszcze za dnia. Już jestem blisko, widzę, że tam chodzi. Jak mi teraz zgaśnie światło i on mnie zacznie gonić, to jestem w dupie. Ładnie mówiąc, w dupci.
Cześć. Co tam? Koledzy? Eee, przydałaby mi się ta paleta jakby z pustakami. Jakby to ładnie nie powiedzieć, bo nie wiem jak. No niestety tylko do końca, za dziesięć, do końca dziesięciu minut, bo niestety potem już nie będzie nam potrzebna paleta z pustakami, która będzie zresztą służyła nam za składzik, ale nie taki wysoki, bo znowu będzie walić po oczach. No i teraz oddamy tutaj wszystko, dropal i dropal, burgery. Mamy tutaj nasz składzik jedzenia. Czy oni to uzupełnili? Tam nie uzupełnili, także tak czy inaczej, no zjem sobie burgera jeszcze pod koniec. Consume. I wypiję kolę, żeby mi życia ubyło. Pokażę wam, jak się leczyć apteczką po prostu. Consume, niestety. I musimy to przytrzymać tę chwilę. A ja biegałem wtedy z tą apteczką niestety, a tu się okazuje, że rozwiązanie jest bardziej prostsze niż się wydaje. No i co? Niestety musimy się pożegnać z naszą bazą, bo to się nie zapisuje. Także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No chyba, że będzie mi się za chwilę chciało kolejny nagrać, ale wątpię. Także cześć.